Oj, coś nam się nagrywanie troszeczkę zepsuło, więc nie szkodzi. Dalej tworzymy, dalej robimy. W drugiej części po prostu będziemy mieli ten fragment. Widzicie? Powinno być coś takiego. Powinno wam wyjść kółko, ale z takim małym paseczkiem, bo ten pasek później będziemy wklejać w środek, czyli jakby tutaj, o. Dobrze, to już się na pewno wyschło. Na to zgięcie tutaj, widzicie, dobrze jest nakleić czarny pasek. Wtedy go nie będzie widać. Wygląda, będzie wyglądać trochę jak, jak brzuszek, brzuszek naszego bociana. I ja zrobię taką łezkę i tą łezkę nakleję. I, i nie z takiego samego kartonu. Najlepiej jakby był trochę miękki, bo wtedy na tą tekturkę się łatwo, łatwo się naklei. Mhm. Teraz będę naklejać tekturkę. <coughs> Taką tekturkę maskującą jednocześnie, jednocześnie, która będzie naszym brzuszkiem naszego bociana. Czyli będzie o, w ten sposób. Zobaczcie. Mhm. Czyli wiadomo, że on będzie tak sobie leciał. Teraz będę tutaj przyczepiała tą główkę. Przyczepię mu główkę. I uwaga, ponieważ ja zrobiłam dwie główki, dobrze jest przyczepić je dokładnie tak samo. Widzicie? Tyle, że to sklejacie, a tego nie sklejacie. I wtedy ona będzie dokładnie na środku. Czyli dwie główki ze sobą sklejacie, a tego nie sklejacie, to dajecie po boku. Dobrze, ja Wam pokażę, jak to, jak to dokładnie zrobić. A, i zanim to zrobimy jeszcze, to zrobimy sobie dziobek, czyli klekot nasz, naszego bociana.
Bocian ma długi dziób. I teraz zobaczcie, zrobiłam w ten sposób i jeszcze raz na pół. I wycinam takie, taki trójkąt, tylko taki bardzo, bardzo długi. O, w ten sposób. I tutaj nam wyszła góra, tu wyszedł nam dół. I teraz tak, to, widzicie? Tutaj kawałek trzeba zagiąć. I wtedy wam coś takiego wyjdzie. Widzicie? Można lepiej w dół wziąć, bo wtedy się łatwiej przyklei. To będziemy przyklejać. To będziemy przyklejać. I to samo zrobić z tym. Przepraszam, z drugą częścią. Mhm. Więc ja jedną część do jednego, drugą do drugiego, jedną do jednego, drugą do drugiego. Ten, jak wsadzicie jedno w drugie, to widzicie, jak wam fajnie wychodzi? Tylko ja to teraz zakleję. Czyli tak, to zakleję ze sobą. Widzicie? I wsadzę do środka do tego. Można oczywiście zrobić tak jak ja wcześniej, ale tak chodzi o to, żeby, żeby to wyglądało. Tutaj troszeczkę, żeby to troszkę trzeba uformować, słuchajcie, bo mi nie wyszło to. O, teraz będzie lepiej, tak? I to e, zrobimy ten środek. Widzicie, jak już wygląda bocian nasz? Można w tą stronę zrobić, żeby wyglądało, ale lepiej tak.
No i teraz dwie główki ze sobą przyklejamy, czyli tak. O, tylko tego nie przyklejamy. O. Oj, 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 oj. I to jest właśnie błąd. Za dużo kleju wzięłam. Bociana tutaj nam już się trzyma. Już się trzyma, masz bocian. Oczywiście w zależności tego, jak to zrobicie, ten, ten dzióbek, to, to tak on będzie zrobiony. On, mój bocian, możemy tu mu jeszcze potem żabkę zrobimy. Przykleimy mu tutaj malutką żabkę. Ja Wam pokażę później, jak żabkę zrobić. I teraz zobaczcie. Tu już mamy ten sposób. Te tu kleimy klejem z jednej i z drugiej strony. Najlepiej zrobić to z tej strony. Czyli nie tak, ale z tej strony dać klej, dlatego że tutaj ten klej przykleimy z jednej i z drugiej strony, żeby on się po prostu trzymał. O. Potem mu przykleimy oczka, ale to jeszcze nie, nie ten moment. I paluszkiem sobie pomagamy. Z jednej strony, z drugiej. No, to nie jest łatwe tak wkleić, ale da się. I oczywiście też jak tak zrobicie, zobaczcie, to dobrze jest przyczepić to tymi szczypcami, bo wtedy Wam się będzie trzymał klej. To do tego możecie też poprosić kogoś, ale to nie jest bardzo trudne. Ja już jedną część zrobiłam. Zrobiłam. Tak to wygląda z boku, z przodu. Widzicie? Nasz bocian ma y, główkę wysoko zadartą. Można było to zrobić jeszcze inaczej, ale tak będzie wygodniej. I teraz on sobie tutaj, tu się przykleiło, już będziemy trzymać, żeby on, żeby on się przykleił naszymi szczypcami. I teraz przyklejamy mu ogonek i skrzydła.
A jeszcze, przepraszam, jeszcze nóżki. Czerwone nogi. Nóżki rysujemy troszeczkę, tak, muszą być długie przede wszystkim, tak. Dłuższe niż ogon. No, prawie takie będą, jak trochę, trochę dłuższe może, albo prawie jak ogon. Ja będę teraz rysować nasze nóżki, paluszki temu bocianowi. Pamiętajcie, że ma takie trochę jakby, jakby, mm, no takie jak, jak kaczka można powiedzieć, bo trzy pazurki takie, tak? Bocian w locie. Bocian w locie ma raczej rozprostowane nóżki, więc nie ma co mu tam robić mm, zgiętych, ale no, to według waszego pomysłu oczywiście, ale o, mamy dwa. Można też zrobić ze sznureczków przyczepione. O. Ponieważ ja miałam zgięte te nóżki, więc one są w ten sposób u mnie. Więc tak jest łatwiej, słuchajcie, jak ze zgiętego papieru. Wtedy przesuwacie tylko z boku, nie, nie nakleja, nie robicie w ten sposób, tak? Tylko przeklejacie kawałek w ten. Zobaczcie. I przyczepiacie taki trójkącik. O. Ładnie to wygląda, widać? Przyczepiamy tutaj na dół. A zaraz później ogonek. Też można sobie tą żabką e, przyczepić w ten sposób, że można przytrzymać ten ogonek. Będzie na pewno się lepiej trzymał. Teraz go, jeżeli nie macie, to poproście mamę, na pewno ma do, do bielizny, do przytrzymywania bielizny. Jeżeli nie macie, to może być to zwykły e, e, taki do e, zszywacz, no, no, znaczy nie zszywacz, przytrzymywacz do kartki, tak? Taki, e, o, ja już teraz, zobaczcie, jak on wygląda. Widzicie, już ma, ma tu, oj, brzuszek, ma ogonek i teraz przyczepiamy skrzydełka.
Oczywiście dajemy klej nie na całe, tylko na pierwszy ten czubek sam skrzydełka. Jedno skrzydełko przyczepione. Muszę go przytrzymać oczywiście. Drugie skrzydełko. Ja teraz wykorzystam tę szczypcę, żeby to przyczepić. Nasze skrzydełka, czyli przestawię, bo to już się dzióbek się trzyma, więc przestawię nasze skrzydełka. O, widzicie, jak wygląda nasz bocian? Przyczepimy mu jeszcze tylko, e, jeszcze słuchajcie, można zrobić tak, ale dobrze jest jeszcze owinąć gumką. Najlepsza gumka do włosów, ja już zaraz przyniosę gumkę. Mam tutaj taką gumkę, więc wkładam naszego bociana na razie w ten sposób. O. Chodzi o to, żeby się przykleiło. Możecie poprosić kogoś o pomoc. O, nasze skrzydełka się zaraz przykleją. A my w tym czasie zrobimy sobie jeszcze oczka bocianowi. Więc z czarnego, z czarnego kartonu rysujemy takie malutkie oczka. Ja sobie wykorzystam ten, to kółeczko ze sztyftu i po prostu wykleję, wytnę te oczka w tym, w tym, to kółeczko po prostu takie wytnę, duże. Z jednej i z drugiej strony, bo bocian ma z jednej i z drugiej strony oczko. Ma dwa oczka, tak jak my. Jak pająk, pająk ma więcej tych oczek. Bocian ma. Hmm. Na to kółeczko naklejamy białe, mniejsze kółeczka.
Czyli musimy sobie wymyślić jakieś malutkie białe kółeczka, tak? Wyciąć. Dużo mniejsze, tak? Od tego. I przyklejamy. I przyklejamy to na, na tą część. Mhm. No zobaczcie, ja już mam oczko zrobione, ale jeszcze mu narysuję mu tutaj tak, takie kółeczko w środku. Taką źrenicę mu zrobię. Jak popatrzycie nasz, nasze oczy, to też mamy dużo białka, w środku trzeba takie niebieskie albo zielone, w zależności jakie kto ma. Tak jak ja na przykład mam niebieskie, a w środku taka mała czy kropeczka to jest właśnie ta źrenica. Ok, i przyczepiamy do główki naszego bociana. O. I tu mamy bociana, przyczepimy mu oczko. Zrobimy mu jeszcze małą żabkę, ale... Widzicie? Dobrze. Wytnę mu małą żabkę. Żabkę robimy bardzo prosto, czyli po prostu tu sobie możemy narysować taką żabkę, jaką chcemy. Jaka nam się tam naj, najłatwiejsza uda, to nam się taka, taką zrobimy. Ja Wam pokażę, jaką, jak ja zrobię żabkę. Moja żabka trochę jak żółw wygląda, ale o, w ten sposób, widzicie? Ja ją sobie teraz wytnę. Oczywiście podwójnie i z jednej i z drugiej strony sobie przyczepię do, do naszego bociana. Na dziobek. Hop. No. No taka malutka, to trudno wyciąć, ale się uda.
Hop. Już zaraz będziemy kończyć, bo bociany lubią żabki zjadać i my sobie zrobimy żabką. Kiedyś się mówio, mówiło, że bociany dzieci przynoszą. O. No dobrze. Ja im żabkę, malutką żabkę przyczepię z jednej strony. Widzicie? <laughs> Może z drugiej strony. Albo tylko z jednej strony. Można z jednej, z drugiej strony. Tu mamy taką, niby taką małą żabkę. I teraz słuchajcie, wasz bocian już będzie prawie gotowy. Aby on mógł fruwać, to trzeba mu przekłuć tutaj szyję i zrobić na, na karteczce. Ja mam tutaj, zobaczcie. Poproście babcię, mamę, na razie może, albo starajcie się zrobić to sami, ale bardzo uważajcie na paluszki, żeby się nie pokłuć. Oj. A, bo to jeszcze nie otworzone było, dobrze. Mam takie nici już gotowca, takie turystyczne. Tylko muszę je otworzyć. No i wybiorę sobie może czerwone. Na czerwonej nitce powieszę bociana. Oczywiście potrzeba nawlec taką nitkę i poprosić po prostu mamę albo tatę, kto, ktoś, kto ma, kto ma, kto potrafi, to nawlec wam nitkę i wtedy wam, wasz bocian będzie ładnie sobie fruwał. Zaraz skończymy. Ja mu przekuję szyję. I tego może na początku, bo to nie jest łatwe, możecie poprosić kogoś, żeby wam pomógł. Ja to sobie pomagam na przykład tym, żeby zrobić tutaj dziurkę w kartoni, w kartoniku. I teraz będę przekuwać, przekuwać mu. O, widzicie, gdzie jest igła?
Hmm. Z jednej strony już mam zrobione, jeszcze z drugiej strony od ogona. Czyli tutaj zrobimy, bo to z dwóch stron najlepiej jak jest zrobione. No troszkę źle zrobiłam, ale to nie szkodzi. Można było jeszcze inaczej przyczepić. Jak najbardziej musi być na dwóch nitkach, bo wtedy Wam będzie lepiej to wyglądało. Teraz Wam pokażę, jak on będzie sobie wisiał. I to samo zrobię od ogona. Tak jak mówię, niech, niech Wam ktoś starszy pomoże, bo wtedy będzie na pewno, na pewno się nie pokujecie. Ale też możecie spróbować oczywiście zrobić to sami. Pamiętajcie, że żeby się Wam nic nie stało, to musicie się bardzo skupiać na tym i, i wtedy Wam wszystko wyjdzie. Mm, o, już. Ojku. Nie jest to takie łatwe. Mam chyba, zobaczcie, połączę te dwie nitki i będzie nasz bocian fruwa sobie. Teraz słuchajcie, ja go połączę, zdejmę wszystko, co jest już na nim niepotrzebne, powieszę go i zobaczycie, jak on będzie ładnie wyglądał. Zwiastował nam wiosnę. O! Oj, urwała mi się nitka.
Jeszcze raz spróbujemy. Już prawie było, ale mnie się urwała nitka, ale to nie szkodzi. Ja spróbuję. Chodzi mi o to, żebyście zobaczyli, że to się da. Trzeba dobrze zrobić, słuchajcie, supełek pod spodem, bo wtedy się urywa. Na razie przyczepię go tak, żeby było widoczne, żeby Wam pokazać, ale, ale da się to zrobić ładnie, bo mnie się po prostu urwał. Tak wygląda nasz bocian. On powinien być tutaj, no niestety urwała nam się nitka. Z jednej strony żabka. Nasz bocian sobie już frunie do nas, do Was i zapowiada wiosnę, więc tak ładnie wygląda. Nóżki mu tutaj widać ładnie, widzicie? Żabka jest. Tutaj mi przeszła yy, ta nitka. No i na tym ogólnie to polega, żeby zrobić sobie takiego bociana, który będzie fruwał. Żabka jest już zrobiona. I tutaj sobie też jest, także bawcie się doskonale. Dobrej zabawy, do zobaczenia jutro na naszych zabawach, z, kiedy będziemy szyli sobie laleczki i różne fajne rzeczy robili. Do zobaczenia, pa pa.